Minecraft, ale kontrolujesz mój drop! Dobra, i póki co wszystko wygląda normalnie, więc zetnijmy sobie drewno. Co jest, kurde? Wypadło mi piórko! Serio, za każdego lajka zmieniacie mój drop na mega słaby? Dobra, ale to chyba oznacza, że za każdego suba mój drop będzie... O kurde, mega OP! I tak w ogóle moim jedynym celem na ten film jest pokonanie Smoka Kresu. O, dobra, mamy wioskę! Jest tutaj mega dużo różnych bloków, więc dzięki temu mogę dropnąć serio dobre itemy. No co to jest? Co mi dropi za syf? Dobra, może chociaż to jest Iron Golema wyleci. No kurde, co jest? Tutaj nic nie wydropiło! To nie ma sensu. Nieważne, jak bardzo się staram, to nie ma żadnego dobrego dropu. Już chyba nic nie mogę zrobić. Albo i mogę, tylko musicie mi pomóc i zostawić jakąś subskrypcję. Po co ja to mówię? To nie ma sensu i tak nikt nie zostawi subskrypcji. O kurde, co jest? Dzięki temu mogę zabrać naprawdę OP itemy i w końcu udać się do endu. Dobra, i teraz też pozostało tylko pokonanie smoka. Dobra, zaraz go pokonamy. Co? Nie! Dlaczego? Odbierz darmową rangę pod komendą start.